Rywalizacja w 2024 roku na szczeblu pierwszej ligi futsalu nabiera rozpędu. Za nami 13. kolejka. Zobaczmy przegląd goli i przekonajmy się, dla kogo była pechowa, a do kogo uśmiechnęło się szczęście. Zaczynamy na północy Polski. Szybki rzut oka na zestaw par. Liderzy ze Świecia i Chojnic mierzyli się ze znacznie niżej notowanymi rywalami z Konina i Bojano. Na tapecie również kilka ciekawych starć drużyn ze środka tabeli.
Chodzi o całym świecie, ładnie się to rozkłada.
Zaczynamy w Koninie, gdzie KKF podejmował lidera ze Świecia.
Tymczasem Nikodem Gliński w akcji.
Ekipa gości od początku dominowała na boisku, ale miała spore problemy ze skutecznością.
Nikodem Gliński Dual zablokowany zawodnik KKF-u. I kontra sam na sam z Marciniakiem i tym razem już jest gol numer 90, czyli powtórzono wynik z Śląska Dwa takie de facto 11-2 wynik tego zespołu, a tym razem z bliska gol na 2-0 numer 7 rezerwowy Jakub.
Niemoc w końcówce pierwszej połowy przełamał Marcin Mrówczyński, który wykorzystał bardzo dobre podanie Piotra Kaczkowskiego. Futsal poszedł za ciosem i kilkadziesiąt sekund później było 0-2. Po rzucie rożnym piłka wstrzelona przed bramkę odbiła się od Jakuba Hapki, ale sędziowie ostatecznie gola zaliczyli na konto Łukasza Łajdeckiego, gracza z Konina. Niestety przez awarię sprzętu nie możemy zobaczyć dwóch kolejnych w tym meczu goli, Piotra Kaczkowskiego z Futsal Świecie i Przemysława Skibiszewskiego, który w końcówce meczu zaliczył honorowe trafienie dla gospodarzy. KKF Konin Futsal Świecie 1-3. Team Lębork mimo braków kadrowych nie miał problemu z pokonaniem na wyjeździe Tafu Toruń. Wynik meczu w 11 minucie otworzył strzałem z dystansu Piotr Łapigrowski, a 6 minut później z przedłużonego rzutu karnego podwyższył Patrycjusz Gawkę. Na 3-0 podwyższył już w drugiej połowie po szybkiej akcji Krystian Czerwonka. Ten sam zawodnik wykończył też akcję bramkarza Dominika Czerkidy i Krzysztofa Witkowskiego kilka minut później. W 35 minucie z kontrą popędził Marcin Maszota i sam wykończył skuteczną akcję. Wynik meczu ustalił niedługo potem Szymon Marszałkowski i goście wyjechali z Torunia z kompletem punktów. TAF Toruń Team Lębork 0-6. Gracze z Gdańska musieli trochę poczekać na pierwsze w 2024 roku zwycięstwo, ale doczekali się. Już w pierwszej minucie indywidualną akcję przeprowadził Dawid Lewczuk, który przedryblował jednego z rywali na lewym skrzydle i w sytuacji sam na sam z Norbertem Jędruczkiem nie dał szans bramkarzowi z Białegostoku. Na kolejne gole trzeba było poczekać do drugiej połowy. Losy meczu praktycznie rozstrzygnęły się w kilka minut. W 25 minucie podanie Kamila Beleckiego wykorzystał Szymon Korol, oddając strzał z bliskiej odległości. Gdańszczanie szli za ciosem i w bardzo podobnej sytuacji na 4-0 podwyższył Iwo Gerle.
Goście nie mogli się pozbierać, a było już 5-0 po kolejnym trafieniu Beleckiego. W ostatnich 10 minutach w końcu do siatki zaczęli trafiać goście, ale było już zdecydowanie za późno. W 31 minucie gola z bliskiej odległości zdobył Kamil Sakowicz, a kilka minut później z karnego znów podwyższył Szymon Kuzio. W końcówce goście, grając z wycofanym bramkarzem, zdobyli swoją drugą bramkę, której autorem był Sakowicz. AZS pokonuje BAW Bonito Białystok 6-2.
No przede wszystkim z perspektywy tabeli to był bardzo ważny dla nas mecz, bo no, gdzieś tam ostatnie te kolejki spowodowały, że spadliśmy lekko nad strefę spadkową. Bonito też się trochę wzmocniło, zrobili trochę zmian w składzie i chcieli po prostu tutaj zdobyć te 3 punkty, więc mecz był no, tak naprawdę o 6 punktów, żeby tutaj odbić się i skoczyć trochę wyżej w tabeli. No i dlatego dzisiaj pokazaliśmy charakter przede wszystkim i zaangażowanie. Nawet jak gdzieś tam na boisku w pewnych momentach nie szło, no to po prostu tym zaangażowaniem nadrabialiśmy.
Przed drugą połową była jeszcze pierwsza, w której byliśmy bardzo nieskuteczni, straciliśmy bardzo szybko bramkę, na co uczulał trener, żeby ten początek przetrwać. No to my straciliśmy gola w 40 sekundzie. Później swoich sytuacji nie wykorzystaliśmy, 2 na 1 na bramkarza, zamiast strzelać podawaliśmy, zamiast podawać strzelaliśmy. No i to jest, jeśli chodzi o pierwszą połowę. Druga połowa, no to już nie ma co komentować, bo nas w niej praktycznie nie było. Strzeliliśmy dwie bramki i oprócz tego to nie ma o czym mówić.
Na zwycięską ścieżkę po porażce ze Świeciem wróciło Futbalo Białystok, tym samym rewanżując się futsalowi Szczecin za porażkę w pierwszej rundzie. To jednak Szczecinianie zaczęli lepiej mecz. Bartosz Sobinek popisał się znakomitym wolejem i już w drugiej minucie wyprowadził swój zespół na prowadzenie. Na kolejnego gola jednak goście musieli długo poczekać, a tymczasem do pracy wzięli się miejscowi. W 9. minucie składną akcję futbalo wykończył z bliskiej odległości Jakub Małyszko. Sporo działo się pod oboma bramkami, ale gole nie chciały wpadać. Dopiero w końcówce pierwszej połowy prowadzenie gospodarzom dał z karnego Jacek Stefanowicz. Po zmianie stron również było ciekawie, ale goli niewiele. W 31 minucie na 3-1 podwyższył Aleksander Kuźma. Goście do końca bili się choćby o jeden punkt, ale stać ich było tylko na kontaktowego gola w wykonaniu Wiktora Kolesnyka. Futbalo Białystok pokonuje Futsal Szczecin 3-2. W Pułtusku Wenecja podejmowała klub z Gniezna. Przed tym meczem oba zespoły miały równą liczbę punktów. Lepiej mecz zaczęli goście, bo po golu Pawła Kadłubowicza prowadzili 1-0.
Gospodarze szybko jednak odpowiedzieli i w 16 minucie był remis po tym, jak debiutujący w lidze 15-letni Olaf Kardeczka popisał się odbiorem i następnie golem na korzyść miejscowych. W 27 minucie gola na 2-1 dla Pułtuska strzelił Krzysztof Flis i było to jego pierwsze trafienie w pierwszej lidze. Wenecją wstrząsnęły jednak dwie minuty. 36 i 37. Dwukrotnie w krótkim odstępie czasu na listę strzelców wpisał się Wojciech Węgrzyn i to zadecydowało w dużej mierze o wyniku całego meczu. Wenecja Pułtusk KS Gniezno 2-3. W Chojnicach Red Devils podejmowali Dragona Bojano i gospodarze zrealizowali swój plan w całości. Udało się go zrealizować niezwykle szybko, bo już w 40 sekundzie meczu drużynową akcję wykończył Witalij Kolesnik, któremu perfekcyjnie dograł Patryk Laskowski. Kilkadziesiąt sekund później na 2-0 podwyższył Władysław Tkaczenko, który skutecznie dobijał strzał Guladiego Kokoładze. Goście próbowali się odgryźć, ale nieskutecznie. Tymczasem na 3-0 w 17 minucie podwyższył Piotr Kręcki, choć strzelał na raty. Jeszcze przed przerwą pierwszego gola zdobyli Bojanowie. Goście wysoko wyszli pod rywala i wymusili na nim błąd, a akcję wykończył Paweł Piór. Gospodarze przeważali również po przerwie i udokumentowali to kolejnymi golami. Na 4-1 podwyższył Guladi Kokoladze i tym razem świetnym podaniem popisał się Laskowski. Goście wrócili do gry, gdy na ryzykowne wyjście z bramki zdecydował się ich golkiper. Skupił on na sobie uwagę obrońców, a gola na 4-2 zdobył Nikodem Czaja, ale nadzieję gości rozwiał Patryk Laskowski. W 34 minucie doczekał się gola, któremu świetnym podaniem zrewanżował się Kolesnik. Red Devils Chojnice Dragon Bojano 5-2.
W tabeli niewielkie zmiany. Największy awans zanotowali akademicy z Gdańska, którzy dzięki wygranej wyprzedzili ekipy z Pułtuska, Konina i Team Dragona Bojano. Na górze i na dole tabeli bez zmian. Liderzy nie tracą okazałej przewagi nad resztą stawki, a na dole Bonito i TAF Toruń. Przenosimy się na południe. Tu trudno było spodziewać się większych niespodzianek. Na pewno zwraca uwagę starcie GKS-u Tychy z Górnikiem Polkowice, czy będących blisko siebie w tabeli Śląska Wrocław z Wisłą Opatowiec. Zobaczmy jednak, co działo się w halach w grupie południowej. W Rudzie Śląskiej lider okazał się bezlitosny dla zdziesiątkowanej ekipy z Nowin.
Dziewiąty Borowski.
Już po kilkudziesięciu sekundach było 1-0.
Przejmuje piłkę Siadul, zostaje Piaseckiemu, lewa noga, jeszcze podanie do Siadula, ale ładnie się teraz zabrał.
Ariel Piasecki i Bartosz Siadul rozmontowali ekipę gości i było już 1-0. Ten sam gracz podwyższył na 2-0, a tym razem podawał mu Adam Jonczyk.
Jączyk, co zrobi? Próbował znaleźć partnera, ale jeszcze dobija piłkę do bramki Bartosz. Polu karnym Piasecki, Jączyk, uderzenie, Adam Jonczyk w sam narożnik bramki.
Ekipa z Nowin nieco się otworzyła i nadziała się na kontrę rywala wykończoną przez Jonczyka.
Oddał do kolegi, ale traci piłkę teraz Piasecki szybko, jeszcze Siadul i mamy hat-tricka Bartka Siadula.
Po zmianie stron gospodarze jeszcze mocniej zaatakowali, a gościom zaczynało brakować ławki rezerwowych. Tymczasem Piasecki po raz drugi otworzył Siadulowi drogę do bramki, a ten nie zmarnował okazji.
Niestety nie udało się tego zrobić.
Kolejne gole to podanie w 25 minucie Mateusza Dynka do Macieja Małka, który z zimną krwią pokonał bramkarza z Nowin, podwyższając wynik na 5-0.
Dynek, ładnie, Dynek teraz przekłada sobie rywala i Maciek Małek pod nogami rywala, pod nogami również bramkarza.
Siadul nie tylko strzelał, ale też asystował przy golach, jak choćby w 28 minucie przy strzale Kamila Skrzypińskiego na 6-0.
Ale szybko już rozpoczynamy. Jeszcze Skrzypiński, lewa noga przy samym słupku.
W 30 minucie zespołową akcję przyjezdnych wykorzystał Maciej Pokora, ale dystans do rywala wciąż był bardzo duży. Tym bardziej, że gospodarze nie powiedzieli ostatniego słowa.
Dynek teraz przejmuje piłkę, Dynek do Mazura, Mazur ładnie podeszło i bramka!
Niedługo potem Dynek podał do Mazura, a ten z kilku metrów podwyższył na 7-1.
Maciek Mazur.
Przy golu na 8-1 popisał się bramkarz Aleksander Waszka, który długim wyrzutem uruchomił Macieja Mazura, a temu pozostało dostawić tylko nogę, by wpisać się na listę strzelców.
Teraz Waszka, Małek do pustej bramki, Maciek Małek, brawo! Tutaj nieporozumienie w pora.
W 34 minucie kolejnego gola dla gości zdobył Maciej Pokora.
I mamy drugą bramkę dla zespołu z Nowin, drugie trafienie.
Ale wynik meczu ustalił Małek po niezłym podaniu Piaseckiego.
Małek, Piasecki czy uderzy z powietrza, podawał jeszcze do Małka i mamy kolejne trafienie.
PKO Gwiazda Ruda Śląska GKS Nowiny 9-2.
Wiktor, krótki pomeczowy komentarz.
No był to dla nas mecz mimo wyniku ciężki, bo zmagaliśmy się z wieloma kontuzjami, chorobami. Gdzieś te 70% drużyny myślę, że było nie na 100% przygotowane. No i cieszę się, że się udało te 3 punkty odhaczyć i gdzieś to będzie jakaś tam dalsza droga. Dla nas najważniejsze było to, żeby ten mecz po prostu wygrać i tak się też stało.
No, spotkanie dla nas bardzo trudne z racji tego, że przyjechaliśmy bardzo osłabieni. Nasi zawodnicy kluczowi niestety na ostatnim meczu z Brzegiem doznali kontuzji, więc wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężka przeprawa, tym bardziej, że na tej hali zawsze się ciężko gra.
Staraliśmy się zrobić co w naszej mocy, żeby jak najdłużej się utrzymać, no ale niestety kadrowo Gwiazda naprawdę dzisiaj pokazała świetny futsal. Niestety wracamy do Nowin, ciężko będziemy pracować, bo przed nami jeszcze jest dużo meczy, tak? I na tym się koncentrujemy, na przyszłości, a dzisiaj no po prostu przyjęliśmy lekcję futsalu, ale głowa do góry, wracamy do Nowin, ciężko trenujemy.
Mecz w Tychach zakończył się wysokim zwycięstwem gospodarzy, ale to rywale zdobyli pierwszego gola w tym meczu. Już w piątej sekundzie gola dla AZS-u zdobył Cezary Zdunek. Gospodarze potrzebowali kilku minut, żeby się otrząsnąć, a gdy już to zrobili, srodze zemścili się na akademikach. Zaczął w czwartej minucie Krystian Karpeta celnym strzałem z dystansu. Kilka chwil później na 2-1 podwyższył Mateusz Kosowski, który ładnym zwodem oszukał obrońcę rywala. Autorem kolejnego gola był Filip Krzyżowski, wykańczając szybki atak GKS-u. W 23 minucie drugiego gola w tym meczu zdobył Mateusz Kosowski, tym razem pokazując znakomitą szybkość i precyzyjne uderzenie. W 27 minucie drugiego gola doczekał się zespół z Lublina. Długie podanie z własnej połowy otrzymał Cezary Zdunek i popisując się efektownym wolejem zmniejszył nieco straty do rywala. Na krótko, bo zaraz potem kolejny popis dała ekipa z Tychów, a płaskim strzałem popisał się Filip Krzyżowski. Gospodarze znów nieco przespali początek, tym razem drugiej połowy. Nie upilnowali przy rzucie rożnym dla gości z Dunka, a ten uderzeniem z dystansu skompletował w tym meczu hat-trick. Marne to jednak dla niego pocieszenie, bo od tego momentu jego drużyna zebrała tęgi łomot. I tak na 6-3 podwyższył po błędzie przeciwnika i solowej akcji Oliwier Bednarski. Na 7-3 dołożył Bartosz Kokot, który z linii bramkowej skierował piłkę do siatki po znakomitym strzale Szymona Cichego. Zmęczeni lublinianie popełniali coraz więcej błędów. W 36 minucie Filip Kosowski odebrał rywalom piłkę i zdecydował się na samodzielną akcję zakończoną celnym strzałem. Na 9-3 podwyższył Bednarski po podaniu Krzyżowskiego.
Krzyżowski, Bednarski i gol!
Ten ostatni asystował też przy golu na 10-3 Kamila Powały. Wynik ustalił w ostatnich sekundach Tomasz Gąsior, który otrzymał idealne zagranie na głowę od swojego bramkarza Szymona Moskwy. GKS Futsal Tychy Luxiona AZS UMCS Lublin 11-3.
Który pojawił się.
No myślę, że na początku trochę zlekceważyliśmy rywala, bo jednak wszyscy widzieli, że przyjechali w szóstkę i myśleliśmy, że to będzie łatwy mecz, a już tak naprawdę pierwsza sytuacja, która nawet nie była może jakoś bardzo groźna, pokazała, że tanio skóry nie sprzedadzą i dostaliśmy taki zimny prysznic, ale zaraz już kontynuowaliśmy naszą grę, stwarzaliśmy sytuację, no i zaraz prowadziliśmy 3-1, więc cieszy to, że się podnieśliśmy, no i w drugiej połowie myślę, że już w pełni kontrolowaliśmy mecz.
Cezary Zdunek, AZS UMCS Lublin. Czarek. <laughs>
Z nami strzelec hat-tricka. Pierwszy gol już w 7 sekundzie. Były nadzieje, że tutaj może być jakaś niespodzianka.
Wydaje mi się, że każdy zawodnik podchodzi do meczu, aby po prostu go wygrać. Nie analizowaliśmy za bardzo to, czy ta bramka wpadła w 6 sekundzie, czy w 10 minucie. Graliśmy do końca. Niestety liczebność naszego zespołu nie pomogła nam za bardzo w tym, ale wydaje mi się, że na ilość zawodników, jaką posiadaliśmy dzisiaj, tak pokazaliśmy serducho do walki. Graliśmy do końca i niestety, ale fizyczności nie oszukamy. No.
W Krakowie spotkały się dwie drużyny ze środka tabeli i jak się okazało, nie szczędziły sobie razów. Pierwsi na prowadzenie wyszli goście. Sebastian Wojciechowski podał ze stałego fragmentu gry do Kamila Olszewskiego, a ten wpakował ją do siatki. Gospodarze odpowiedzieli niemal błyskawicznie. 13 sekund po stracie gola akademicy ruszyli do przodu i po wymianie podań Pawła Hadego i Mikołaja Pysia ten pierwszy wyrównał. Ale to nie koniec, bo zaledwie minutę po tym podobną akcję wykonali Tadeusz Dziarmaga i Grzegorz Chlebda, a do siatki trafił ten pierwszy. To był jednak gorący okres na boisku, bo ripostę wyprowadzili górnicy. Długie podanie powędrowało do Aleksandra Nachajcewa, a ten mimo trudnej sytuacji skierował piłkę do siatki. Po dwójkowej akcji kolejną bramkę dla AZS-u zdobył Mikołaj Pyś. UEK ponownie podwyższył prowadzenie w 20 minucie po tym, jak fantastycznym rajdem popisał się Hady. Szybka odpowiedź? Nie ma sprawy. Wojciechowski uprzedził niepewnie wychodzącego bramkarza gospodarzy i zdobył bramkę kontaktową na 4-3. Po zmianie stron na 5-3 podwyższył Mateusz Mroczka, wykańczając zespołową akcję. Goście ryzykowali, ściągali bramkarza i ryzyko po części się opłaciło, bo bramkę kontaktową zdobył Adrian Niedźwiecki. Ryzyko przyniosło też odwrotny skutek, bo na nieco ponad 30 sekund przed końcem meczu wynik ustalił Mateusz Mroczka, zdobywając gola do pustej bramki. AZS uek Kraków, Górnik Polkowice 6-4. Śląsk Wrocław pojechał do Opatowca na starcie z Wisłą, która wyprzedzała go o jeden punkt. Wrocławianie zdecydowanie lepiej rozpoczęli to spotkanie. W drugiej minucie miejscowi popełnili błąd przy rozegraniu, co pozwoliło wyprowadzić rywalom skuteczną kontrę wykończoną przez Michała Grochowskiego. Na 0-2 podwyższył po składnej akcji w 8 minucie Krystian Jajko. A kolejne 7 minut później Śląsk wyprowadził następny szybki atak i po golu Filipa Turkowyda było już 3 bramki różnicy. W szatni Wisły wyciągnięto wnioski z błędów i miejscowi dobrze zaczęli drugą część meczu. Przepiękną solową akcją w 22 minucie popisał się Adam Przeniosło, I kibice gospodarzy mogli mieć nadzieję, że los w tym meczu się odwróci. Nic z tego, już nieco ponad minutę później obiecująca akcja Wisły zakończyła się przejęciem rywali i szybką, skuteczną kontrą wykończoną przez Georgiego Kakliego. Następne 10 minut tylko potwierdziło, że lepszym w tym meczu zespołem są wrocławianie. W 25 minucie zakotłowało się pod bramką Wisły, a piłkę dość szczęśliwie do bramki skierował Michał Grochowski. W 31 minucie na 6-1 podwyższył Krystian Jajko po dobrej, indywidualnej akcji, a kilkadziesiąt minut później siódmego gola dla gości dołożył Daniel Hojlik. W końcówce jeszcze rozmiary porażki zmniejszył strzałem z dystansu Mateusz Majcherczyk, ale to nie miało większego wpływu na ostateczne rozstrzygnięcie. Ewenta Wisła Opatowiec Śląsk Wrocław 2-7. W starciu Silesii Siemianowice Śląskie z Futsal Team Brzeg w pierwszym meczu padł remis. Tym razem jednak nie było podziału punktów, a to w dużej mierze dzięki udanej pierwszej połowie gospodarzy. Otwarcie jednak należało do gości. Już w pierwszej minucie do siatki strzałem z ostrego kąta trafił Kacper Kendra i było 0-1. W ósmej minucie spory błąd popełnili obrońcy Brzegu i Michał Włodarek wyrównał stan meczu. Jeszcze w pierwszej połowie gospodarze dołożyli dwa trafienia. Najpierw w 13 minucie Krzysztof Krzywoń zmieścił piłkę tuż pod łatą bramki gości, a następnie w 17 minucie kapitan Silesii Kamil Kmiecik dobił z bliskiej odległości uderzenie kolegi z zespołu. Kibice na trybunach szaleli, a w 36 minucie Damian Kowalczyk dołożył kolejnego gola, kierując piłkę do pustej bramki rywala, gdzie nie było wycofanego bramkarza. W końcówce na otarcie łez zdobył dla gości gola Damian Makowski, a kilkadziesiąt sekund później wynik meczu ustalił Kamil Kmiecik, wykorzystując pustą bramkę rywala. Dla Silesii było to trzecie zwycięstwo w tym roku w trzech meczach. FC Silesia Box Siemianowice Śląskie ASG Stanley Brzeg 5-2. Na koniec pokazujemy mecz w Rzeszowie, gdzie Hejro podejmowało AZS Uniwersytet Śląski Katowice. Spotkanie ułożyło się już w pierwszych minutach. Najpierw w trzeciej minucie Damiana Bogacza pokonał po rzucie rożnym Marcin Jastrzębski. W piątej minucie z przedłużonego rzutu karnego podwyższył Dominik Wilk, a w szóstej minucie celnym strzałem z dystansu popisał się inny Dominik w ekipie gości, dokładniej Dominik Śmiałkowski. W 14 minucie goście wykorzystali kolejny stały fragment gry, a na listę strzelców wpisał się tym razem Mykita Mazejko. Po zmianie stron nie było lepiej dla gospodarzy. Mazienko tym razem z akcji dołożył kolejne trafienie na 5-0.
W 27 minucie po raz drugi do siatki Heiro trafił Dominik Wilk, po tym jak bramkarz Akademików długim podaniem rozpoczął akcję swojego zespołu. W 34 minucie goście mieli jeszcze jeden stały fragment, po którym po raz kolejny rozmontowali defensywę Heiro, a na 7-0 podwyższył Maksym Krawiec. Na pocieszenie honorowego gola dla Rzeszowian zdobył Dawid Lizak. Heiro Rzeszów przegrywa z AZS-em Uniwersytetem Śląskim Katowice 1-7. Rzut oka na tabelę po 13 kolejkach. Na czele bez zmian Gwiazda Ruda Śląska przed AZS-em Uniwersytetem Śląskim Katowice. Roszady nastąpiły nieco niżej. O jedno oczko podskoczyła Silesia, a o dwa Śląsk Wrocław. Heiro Rzeszów i Luxiona wciąż tylko z jednym zwycięstwem zamykają tabelę. Dziękujemy za obejrzenie najnowszego magazynu pierwszej ligi futsalu i do usłyszenia za tydzień.